W dzisiejszym odcinku.
Jakaś mruwa. Nie pamiętam, jak się nazywa. Dawaj, ale się zajebiście toczy. Bibarel. <laughs> Siema, Bibarel. Co się patrzysz na mnie?
A ty nie zapomnij wbić na G2, zostawić łapki i suba. Miłego oglądania.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz i witam w Pokémon, ale nie taki zwykły Pokémon, bo to jest nowa paczka, nowe mody Cobblemon tak zwany, czyli modzik, który niedawno wyszedł i jest troszkę inny niż Pixelmon. A czym się różni? Tym, że te wszystkie tekstury są custom made, nie są zripowane po prostu gdzieś, nie wiem, z innych gier i wciągnięte do Minecrafta, gdzie to w ogóle mi się nie podoba szczerze, a są zrobione na wzór właśnie minecraftowych takich kwadratowych wariacików. I no, ja jestem pod ogromnym wrażeniem, mi się to mega podoba i nie będę tutaj długo zwlekał, wybiorę sobie Turtwiga, bo go bardzo, bardzo lubię. Już widzę, że muszę mapkę przenieść na drugą stronę. Albo dajmy sobie po prostu minimapkę w tym miejscu, też mi pasuje i będzie wszystko git. Mamy naszego Turtwiga i co to jest? Parasect albo Paras. Paras. Nie wygram, bo on jest trujący, to mnie zwalnie na hita i będzie lipa. Ale Seedota to myślę, że pokonamy bez problemu. W ogóle patrzcie też na to. Animacja jest sztos! On w ogóle się rusza, sobie tak chodzi, myśli, ogląda się. Wygląda to totalnie zajebiście. Ale dobra, gdzie jest ten Seedot? Chodź tutaj. A to to? Co to jest? To z jakiejś nowej chyba edycji. Tego nie kojarzę, wariata. Chodź tutaj, Seedocie. Walczymy. Absorb będzie słaby, więc go taklujemy. Ale jeżeli klikniemy sobie R, to możemy chodzić i patrzeć na tę walkę w ogóle z innej perspektywy. I no, muszę przyznać, że jest to super fajne. Aczkolwiek żałuję, że nie ma animacji ataków, ale to pewnie też, wiecie, kwestia czasu. Kaczować go na razie chyba i tak nie mogę, ze względu na to, że nie mam żadnych pokeboli. Pach. I wygraliśmy. Seedot fainted. Przepraszam, że mówię fainted, ale to jest coś, co jest już silniejsze ode mnie. Jak byłem, nie wiem, siedmioletnim gówniakiem, to grałem swoje pierwsze Pokemony i ja nie umiałem wtedy czytać. I są rzeczy, do których się po prostu aż tak przyzwyczaiłem, że zamiast przeczytać fainted, bo on mdleje, to ja czytam fainted, bo czytałem tak, jak byłem po prostu dzieciakiem. Dobra, chodź tutaj, Ratato. Ja go to już sobie możemy absorbować, chociaż nie wiem, czy to super mocne będzie, no właśnie. Za 25% go uderzyliśmy. No a teraz znacznie lepiej. Przepraszam, 35% tam było. Tackle znacznie lepszy. I tak samo na przykład tackle. Czytanie dla mnie tego w sposób tackle jest ciężkie, bo jestem przyzwyczajony do tackle, co jest błędne, ale no mam swoje takie niestety pierdółki, które są silniejsze ode mnie. Uuu, Misdreavus lubię, ale nie wygram. Dobra, weźmy sobie te rzeczy tutaj wykopmy, takie podstawowe, bo mimo wszystko musimy... Wow, musimy mimo wszystko coś sobie tutaj zrobić. Nie wiem, jak tutaj będzie wyglądało w ogóle tworzenie pokeboli i tak dalej, ale jakoś to będzie. Ten Weedle wygląda, jakby był shiny, ale to chyba mnie odkleiło. Dawaj go. Ty!
Kurczę. Throw Pokeball? A, nie mam. Chyba przegramy ten pojedynek. No i nasz Turtwig przegrał pojedynek z Weedlem. A wiecie czemu? Powiem wam czemu. Bo walnął mi Poison Stinga. A my teraz musimy... Niechętnie to mówię, ale znaleźć sobie jakieś miasto. No na razie żadnego miasta nie widzę, ale liczę, że gdzieś tu w okolicy będzie, <laughs> bo jak nie, to w sumie lipa. Mój Turtwig już umarł. Nie wiem jeszcze, co myśleć o tym, że tutaj mamy konie, normalnie owce i tak dalej. Chyba nie jestem tego fanem, chociaż gdzieś czytałem, że normalnie można walczyć z zombiakami, swoimi Pokemonami i tak dalej. I ma to swój urok, bo jednak to jest Minecraft, a z drugiej strony wolałbym nie widzieć tych wszystkich mobów minecraftowych, a skupić się w pełni na Pokemonach. Dobra, uznałem, że skoro ja jestem pokemonowym trenerem, to sobie dam Pokebole na start. Nie będę tutaj, wiecie. O, tam chyba jest miasto, by the way. Widzę villagerów na mapce. To nie wygląda jak miasto, w którym jest Pokecenter. Dobra, mamy chlebek przynajmniej, więc się najem, ale nie wiem jeszcze, jak tutaj to właśnie wygląda z Pokecenter, bo wiem, że są te rzeczy, ale gdzie one są, to nie wiem, czy to musi być jakaś specjalna miejscówa, czy po prostu mi się coś zbugowało, że mam tutaj właśnie te minecraftowe elementy takie. Dobra, weźmy sobie jabłka. Te ziemniaki też się może przydadzą. O, Turtwig has recovered from fainting, a to akurat spoko. Bo chodzę, chodzę i nadal nie znalazłem Pokecenter. Ale dobra, ustalmy, że tak jak mówiłem wcześniej, ja jestem początkowym trenerem Pokémon, więc otrzymałem od profesora 5 Pokeboli na start, jak to bywa w Pokémonach. My teraz musimy sobie znaleźć jakichś przeciwników i troszkę poekspić. Najlepiej coś wodnego, więc fajnie byłoby znaleźć jakąś rzeczkę. O, tam coś mamy. Tylko szczerze, on sobie nie zrecoverował dużo tego HP, więc każda walka może być dosyć ciężka. O, Bidoof, siema wariacie. Mamy tutaj squidy, ale ze squidami to ja walczyć nie chcę. Chcę jakieś wodne Pokemony, najlepiej Magikarpy, to bym się absorbem na nich wyhealował. Tutaj są zwyczajne ryby. I Basculin, dobra, niech będzie Basculin. Absorb. Okej, dobra, to coś z tego wyjdzie. Będzie z tego mąka. Z tego chleba będzie mąka zdecydowanie. Dobra, teraz już go stakluję. Level może jakiś? Fainted. Wygraliśmy. O yeah, Turtwig level 12, wariacie, zapraszam. Zastanawiam się, czy jak pokonam Wooloo Lulu, to czy wypadnie mi z niego wełna. Byłoby miło. I w ogóle czy tutaj z Pokemonów wypadają itemy. Muszę znaleźć jakiegoś słabszego Wooloo. Co to jest? A, jego ewolucja. 15 poziom to za wysoki. 17 to też za wysoki. Czemu tutaj są takie mocarze? 14 też za wysoki. Dobra, ten Wooloo ma 9. Trzymajcie kciuki. Muszę go absorbować. Wtedy jest szansa. O Jezu, jak mnie mocno uderza. Oczywiście, że kryta dostałem. Dawaj wełnę, bo potrzebuję łóżka. Okej, wygrałem. Dostałem Razor Leafa. I wełna, jest! Dobra, to tego Wooloo też pokonam. Razor Leaf.
Razor Leaf. Szczerze wydaje mi się, że to fajniej wygląda niż Pixelmony. Jeżeli ktoś zrobiłby do tego taką dobrą paczkę, która faktycznie jest zoptymalizowana pod kątem takiego pixelmonowego grania, to jest miasta, w którym są liderzy i tak dalej, to wydaje mi się, że ta paczka będzie bezkonkurencyjna. Ale to może moje zdanie, bo... O, ty, Rattata ma normalnie animację jak umiera. Szczerze, muszę znaleźć jeszcze jednego w miarę słabego Woolu, żeby go pokonać. Zapomniałem, że tutaj szkielety się respią w nocy. Okej, wyciągam z niego więcej HP niż mi zadaje, więc jest szansa, że mi się uda to wygrać nawet. I się uleczyć odrobinkę. No i wygranka. Jezus, bardzo dużo expa mi to daje. Wracaj do Pokebola, a my sobie zróbmy łóżko. Chrapsiu. Biorę wyro ze sobą. To też zabieram ze sobą. O, on się leczy razem ze mną, jak idzie spać. Dobrze wiedzieć. A mogę go wysłać na pojedynek ze szkieletorem? Wybieram cię! Turtwig, dobra robota. <laughs> Dobra, ten Wooloo na 16 mnie kusi. Dawaj. Razor Leaf. Okej, zadaje więcej obrażeń niż on. Jest nieźle. Double kick. Dobrze, że nie mamy jakiegoś walczącego, tfu, kamiennego Pokemona, bo by nas puścił z dymem. Level? Mamy level. A ewolucja już? Jak wygląda ewolucja? Czy on na 17 ewoluuje? No cóż, jeszcze nie ewoluował, na pewno. Dobra, wypadałoby coś złapać, ale szczerze, te Pokemony mnie jakoś nie jarają, więc póki mam Turtwiga, to mam Turtwiga, ale jeżeli znajdę coś fajnego, no to na pewno to złapię. PJ raczej nie jest tutaj w moim top 5 najlepszych Pokemonów, więc jego zostawimy. Psyduck. 20 poziom nie wygram. Golduck tym bardziej nie wygram. Mogę sobie tak orzucić Pokebolem? Mogę. Nie udało się złapać, ale animacja jest totalnie dojebana, bardzo mi się podoba. Patrzcie, jak się toczy Geodude, dawaj, zakręć się jeszcze raz. Co to jest? Jakaś mrówa, nie pamiętam jak się nazywa. Dawaj, ale się zajebiście toczy. Dobra, jestem w stanie się stąd tłuc. No i proszę, na jednego hita padł. Curse? Nauczyłem się Curse? A czemu on jeszcze nie ewoluował mi? Ale on jest chyba stalowy, więc ja nie chcę się z nim bić. Z Mankeyem też za bardzo nie chcę się bić. Najlepiej to bym tutaj Geodudy sobie spamował. A to co to? A, to wiem, ale nie pamiętam nazwy. O, jest Geodude. Dawaj. Razor Leaf. W ogóle mam wrażenie, że mega szybko się tutaj wbija poziomy. Ta, Heatmor, no to z nim zdecydowanie nie wygram. Chociaż te pszczołę, tfu, te mrówę to nawet bym mógł złapać. Pewności nie mam, że ona jest stalowa, może równie dobrze być kamienna. Razor Leaf nietrafiony. A, trafiłem za 1%. Okej, no to faktycznie Wydaje mi się, że jednak jest stalowy. Aczkolwiek no... Nie udało się złapać. Jeszcze raz spróbuję w takim razie. Ale to jest ciekawe, że on mnie nie bije w tym czasie. To nie jest tak, że moja runda wypada i on musi mi coś... A dobra, czyli jednak była jego runda. Czyli to nie działa tak, jak myślałem, że mogę sobie rzucać do woli, do woli, do woli. To jaki jest sens w ogóle tego? Zaraz mi się pokebole skończą. Ostatnia próba. Tamten zatrzymam na jakąś taką... Kurwa, walić cię mrówo. Dobra, Manki, proszę. Też masz fajne animacje, biegasz sobie. Daj się złapać. Czemu taki otwarty jesteś ten pokeball? <gasps> Udało się! Mam nowego przyjaciela. A Monkey będzie sobie radził ze wszystkimi tymi normalnymi i kamiennymi. O ile ma jakiś atak. Dobra, ma low kicka. Wal na łeb tego Baniri. Seismic Toss chyba działa w zależności od tego, ile waży przeciwnik, nie? On nie waży zbyt dużo. Chociaż mocno uderzył. I kop. Ty, czemu mi Baniri nic nie robi zupełnie? 400 expa i marchewa. Nie no, sztos. Dobra, 22 poziom to za dużo. 16 to też, ale ten, myślę, że sobie poradzimy. Low kicka mu na łeb. Łoj. Aha. Magnitude 7. A, magnitude to też jest rzecz, którą źle prawdopodobnie czytam. Z takich rzeczy, jak sobie teraz próbuję przypomnieć, co jeszcze jak grałem, to tak dziwnie czytałem. To jest... Jak się uciekało z walki, to było got away safely. A ja zawsze czytałem got away safely. To jest jedna też z tych rzeczy. No i Gyarados, wiadomo. Trudno mi sobie przypomnieć teraz. Ale o, Flamethrower. Flamethrower to nigdy nie był dla mnie Thrower, tylko to był Tower. Flame Tower. Myślałem, że to jest wieża ognia. Spanko, spanko, spanko. Fajnie byłoby zewoluować dzisiaj tego Turtwiga. Pytanie też, czy exp się dzieli na Pokemony. To mnie ciekawi. Uwaga. Nie. Turtwig seems ready to evolve. No to kurwa ewoluuj. Ewoluuj! A, to muszę kliknąć na niego. No dobra. Evolve. No dobra. Ma to jakiś swój urok, przynajmniej jest dźwięk i tak dalej. Ale fajnie by było, jakby była jakaś animacja. Ma zwiększony special attack, a zmniejszony atak. Nie wiem, czy to dobrze, szczerze. Special attack zmniejszony u Monkeya to spoko. I speed zwiększony IVS. O kurde, ten ma maksymalny special attack IVS. Ale ogólnie to ma <laughs> turbo chujowy to. No dobra. Mogę na tobie jeździć? Nie mogę. Bibarel, Bibarel. <laughs> Siema Bibarel. Co się patrzysz na mnie, wariacie? Ty, no on mruga sobie normalnie dojebane to jest. Mega mi się podobają animacje. Ale dobra, nie będę już tutaj przeciągał tego wszystkiego. Dajcie znać, co wy sądzicie. Cobblemonie, czy jest coś, co ja zrobiłem źle, bo istnieje szansa, że ja po prostu zainstalowałem, nie wiem, starą wersję, chociaż wątpię, pobierałem najnowszą. Nie wiem, czemu tutaj widzę zombiaki, nie wiem, czemu nie mogę znaleźć miasta, nie wiem, gdzie są Poké Center i nie znam w ogóle craftingów i tak dalej, ale to spokojnie, wszystko się dowiemy w swoim czasie. Jeżeli chcecie więcej odcinków tego modzika, to zostawcie komentarz i ja zmykam. Cześć!